Witam ponownie szanownych zebranych. Kto będzie chciał posłuchać o geologii Wawelskiego Wzgórza, zapraszam. To jest wiedza, którą chcę Państwu tutaj przekazać, zebrana w wyniku dobrych kilku lat, może kilkunastu lat, takiej wyrywkowej co prawda, ale jednak działalności geologicznej na Wawelu i w jego bezpośredniej bliskości. Zacznijmy od mapy pana Ryszarda Gradzińskiego z 1970 roku, mapy geologicznej, która pokazuje nam Wzgórze Wawelskie. Tutaj jest ono zaznaczone schematycznie nad Wisłą, która sobie tutaj płynie, tu jest skałka. I pokazuje co? Że Wzgórze Wawelskie zbudowane jest z wapieni górnej Jury. Tutaj mamy zaznaczone niebieski, jasno-niebieskim kolorem. W północnej części dochodzą tutaj cienkie wystąpienia kredy, reprezentowane głównie przez wapienie muszlowe, takie typu rafowego. Tutaj jeszcze wychodzi Jura też w pobliżu rynku krakowskiego. No i na skałce też Jura wychodzi. A dookoła mamy miocen. No i to jest taka ogólna sytuacja geologiczna Wzgórza Wawelskiego i tego odcinka aż w stronę rynku, gdzie wiadomo, że pod rynkiem też są takie ostańcowe formy wapienne. To jest, tutaj jeszcze są zaznaczone uskoki, te takie czarne krechy to są uskoki, także Wzgórze Wawelskie jest jak gdyby odcięte systemami uskoków i tworzy taką strukturę zrębową, zrębowo-schodową. Reszta Jury jest pod tym żółtym, że tak powiem, pod miocenem i młodszymi osadami. Więc zacznijmy od pieca, jak to się mówi, od najstarszych osadów na terenie tutaj Wzgórza Wawelskiego i najbliższego otoczenia. To są wapienie skaliste i płytowe górnej Jury, które są datowane, tworzyły się w morzu. Piękny rysunek jest tutaj morze, morze faluje, prawda, pływają w nim amonity, Tworzą się horyzonty krzemienne z gąbek, to są gąbki, tak symbolicznie zaznaczone, które rosną na dnie. Cóż wiemy o tych czasach? O tych czasach wiemy tyle i o tej sytuacji, że Morze Jurajskie na terenie Krakowa, ono ściągnie wałem tenczyńskim dość daleko na zachód, skałki Twardowskiego obejmuje, no i oczywiście zrąb Podgórza w Krakowie, to wszystko jest mniej więcej to samo, te same wapienie. Czasem troszkę niższe partie, czasem trochę wyższe. W każdym razie wiemy z badań izotopów tlenu, że temperatura wody morskiej w Jurze, czyli te 160 milionów lat temu, wahała się między 16 a 17 stopni, średnia roczna, więc to było może ciepłe. Potem ono się wycofało, na dnie powstawały wapienie, które teraz budują Wzgórze Wawelskie, no i tam trafiają się pojedyncze krzemyki. Więc minęło powiedzmy około 95 milionów lat, kiedy zaczęły się niepokoje tektoniczne. Uruchomiła się orogeneza alpejska tak zwana, zaczęły się dźwigać góry dość mocno na południu. To oczywiście nie trwało przez dzień czy przez dwa, ale przez długie dziesiątki milionów lat. To była ta główna faza orogenezy alpejskiej, czyli wynurzania się gór, ale na przykład nasunięcie karpackie, które biegnie powiedzmy od rejonu Skawiny i tam dalej jeszcze na zachód przez rejon Wieliczki, Bochni, aż tam na wschód do granicy z Ukrainą, to nasunięcie karpackie cały czas wędruje, przemieszcza się, skały się przemieszczają na północ w tempie 1 do 2 mm rocznie, zależy w której partii. Ale w tej orogenezie alpejskiej skały wapienne, wapienie Jury i częściowo kredy w niewielkim stopniu zostały wyniesione w górę i utworzyły tak zwany zrąb Wzgórza Wawelskiego. To jest to obcięty uskokami, to są te takie przerywane linie. W tym czasie również powstał zrąb skałki, którą znamy, jest miejscem powszechnie znanym. No i te ruchy tektoniczne głównie w górę, ale też i w dół. Cały ten Cały płat jury skalistej został strzaskany. Powstał wtedy właśnie zrąb Lasku Wolskiego, idący aż tam w kierunku Tenczynka. Powstały skałki Twardowskiego. No i cóż, wapienie wyglądają, część przynajmniej, no bo nie wszystkie udało się zbadać. Wapieni wyglądają w ten sposób. Są to mikrytowo-sparytowe wapienie, zbudowane oczywiście z kalcytu, czasem miejscami pocięte żyłkami kalcytowymi. To jest zdjęcie mikroskopowe, tu jest skala wapieni właśnie ze wzgórza Wawelskiego, przy czym to są właśnie wapienie, które no, nieco ponad jaskinią Smoczą Jamą się znajdują. No i krzemienie, które tu są zaznaczone symbolicznie, najczęściej chalcedonowe, chalcedonowo-opalowe, zawierają wrostki, szczątki spikul, czyli igieł gąbek, bo to są, krzemienie są pochodną najczęściej gąbek, budujących organizmy z igieł takich krzemionkowych. No i tu jest jedna z odmian krzemieni, tych odmian jest bardzo wiele. Można powiedzieć, że Kraków na krzemieniach stoi. Po tym okresie gwałtownej orogenezy alpejskiej, wynurzenia się całego wzgórza Wawelskiego, rozpoczął się od paleogenu, czyli od około 65 milionów lat, jak to wszystko się wynurzyło z morza, zaczął się okres erozji, destrukcji tego zrębu wawelskiego, zrębu wzgórza wawelskiego. Widać, ta erozja wodna, wiatrowa spowodowała przede wszystkim usunięcie części wapieni, ten zrąb był dużo wyższy. No, trwało to w końcu 42, 40, 42 miliony lat. To trochę czasu minęło. W tym czasie we Wzgórzu Wawelskim zaczęły rozwijać się systemy krasowe, leje krasowe, a równocześnie w tym czasie prawdopodobnie zaczęły się tworzyć pierwsze fazy Smoczej Jamy, którą tutaj mamy schematycznie narysowaną. Zaczęły również w wyniku erozji rozwijać się doliny rzeczne, które najchętniej oczywiście rozwijają się w miejscach tam, gdzie są uskoki tektoniczne albo w ich pobliżu.
Czyli można przypuszczać, dlaczego? Dlatego, że tam skały są skruszone tektonicznie i stosunkowo łatwe do usuwania przez wodę płynącą. Także woda chętnie właśnie tymi miejscami tektonicznymi płynie. Na przykład Nil płynie wielkim rozłamem tektonicznym, prawda? Bo tam skruszone skały sprzyjają erozji wodnej. No tam, gdzie skały są lite, ta erozja też się rozwija, ale ona idzie dużo wolniej. Więc tutaj zaczęły się formować doliny rzeczne. To pierwsze takie fazy. Zaczynały się pogłębiać te doliny. No, trudno mówić, że Dolina Wisły, czy Dolina Rudawy, czy Białuchy już miały wtedy jakieś początki, zaczęły się tworzyć, ale niewykluczone, że tak. Równocześnie w związku z ciepłym klimatem paleogenu zaczęła się na wapieniach, nie tylko na Wzgórzu Wawelskim, tu omawiam Wzgórze Wawelskie, ale w całym obszarze podkrakowskim zaczęła się rozwijać terra rossa, czyli taka zwietrzelina czerwona ilasta, która w tej chwili no, tworzy się nadal w rejonie Morza Śródziemnego na wapieniach. Ten klimat paleogenu aż do miocenu, oczywiście z wahaniami, był klimatem w dużym stopniu sprzyjającym rozwojowi właśnie terra rossy, gleby czerwonej, która na powierzchniach wapieni jurajskich między okruchami się zachowała i wygląda ta terra rossa, glinka czerwona, ta zwietrzelina wygląda w ten sposób. Ona jest trochę zapiaszczona, zbudowana jest przede wszystkim z kaolinitu o niskim stopniu uporządkowania struktury. Zawiera konkrecyjki żelazowe i manganowe, stąd taka barwa czerwona. Występują w tej glince zwietrzelinowej, występują ziarna kwarcu, no i inne minerały jako minerały śladowe. I to jest to, co tutaj na tym Wzgórzu Wawelskim się tworzyło, a potem po okresie miocenu, o którym opowiem za chwilę, to wszystko zostało zmyte i choć ta zwietrzelina była pierwotnie dosyć gruba, zachowała się jedynie małymi fragmentami. Dobrze się trzeba przypatrywać głównie na strop wapieni i kontakt ze skałami młodszymi.
Tak to wyglądało. Tu się też rozwijała się odnoga, która idzie przez planty Dietla Wisły między skałką, to jest zrąb skałki, prawda? A to jest Wzgórze Wawelskie. Kiedyś płynęła Wisła między skałką do XIX wieku, prawda? Płynęła Wisła między skałką a Wzgórzem Wawelskim. No i to jest ta odnoga, która płynie w kierunku Podgórza. Miocen to też jest dość długi okres czasu, który trwał pomiędzy 23 a mniej więcej 14 tysięcy, 14 milionów lat temu. Połówki milionów i setki lat nie będziemy się kłócić, no bo to jest dyskusyjne. Wzgórze Wawelskie w tym czasie również ulegało intensywnej erozji. Dalej rozwijał się kras, dalej rozwijała się Smocza Jama i w Miocenie na ten obszar, jak i na cały obszar na wschód od Krakowa weszło Morze Mioceńskie, wszystko się obniżyło, prawda? I prawdopodobnie w tym okresie Wzgórze Wawelskie było wyspą, wokół której pięknie falowało Morze Mioceńskie. Również dyskusyjne jest, czy skałka wystawała ponad powierzchnię morza, czy nie. To jest to samo morze, z którego krystalizowały w Wieliczce sole, znane z kopalni, z muzeum, prawda? No i dalej na wschód to morze ciągnęło się aż w kierunku morza, obecnego Morza Czarnego na zewnątrz Karpat. Na Ukrainie w tym czasie powstawały również sole kamienne. W Truskawcu i w innych miejscowościach były eksploatowane przed wojną. To były tereny, gdzie polskie górnictwo działało. Teraz to jest w dużym stopniu zniszczone. W tym morzu tworzyły się sole potasowo-magnezowe. No i cały czas rozwijał się na Wzgórzu Wawelskim kras, tworzyły się leje krasowe o różnej wielkości i powiększała się Smocza Jama. No trudno w tym momencie powiedzieć, czy Morze Mioceńskie wpływało do Smoczej Jamy, bo Smocza Jama w tej chwili jest dość wysoko nad lustrem Wisły, ale wtedy ta sytuacja była inna, morze było dość wysoko i mogła być taka sytuacja, że morze wpływało do Smoczej Jamy, sprzyjając jej rozwojowi, erozji, prawda, i tak dalej. Taka mokra jaskinia. Dowodem na tą sytuację, że tak było z morzem właśnie, są badania, które robiliśmy w pobliżu tak zwanego świętego jeziorka, świętego źródełka na Skałce. To jest właśnie obrazek tego świętego źródełka z jeziorkiem. Okazuje się, że woda w tym jeziorku, która nie zamarza w zimie, jest uważana za leczniczą i świętą, jest po prostu solanką pochodzącą właśnie z osadów tego Morza Mioceńskiego, o dużej zawartości chlorku sodu i różnych innych pierwiastków. Także ta sytuacja funkcjonowania morza, powstawały w tym czasie warstwy skawińskie z charakterystyczną fauną otwornicową, badaną m.in. przez pana profesora Stefana Aleksandrowicza i inne osoby. Powstawały warstwy młodsze. Także ten okres był bardzo barwny. Na północy w rejonie Machowa, Piaseczna tworzyły się pokłady gipsów, które potem przebudowały się w siarkę. Patrzmy dalej. Plejstocen to w całej historii Wzgórza Wawelskiego no stosunkowo krótki okres czasu, bo to jest między 2 miliony 300 tysięcy lat temu a 12 tysięcy lat temu. Więc to jest, no powiedzmy 2 miliony z hakiem okres czasu. W stosunku do 160 milionów lat, czyli górnej Jury, no to jest, że tak powiem, niewiele. Ale Wzgórze Wawelskie dalej ewoluowało, przeobrażało się, podlegało erozji. Na szczycie wzgórza pojawiły się osady takie piaszczyste, prawdopodobnie polodowcowe, nie wiadomo czy nawiane, czy napłynęły. Miał miejsce dalszy rozwój pradolin rzecznych, Wisły, prawda, Rudawy, Białuchy, czy Prądnika i innych rzeczek krakowskich, Wilgi. W tym czasie, no, w zimnym klimacie, przychodzili tutaj już ludzie na Wzgórze Wawelskie. Dowodem są narzędzia krzemienne odkryte w lejach krasowych, tych, o których mówiłem, że cały czas się rozwijały. Czyli były leje, zostały zapełnione piaskami częściowo i tą terrarosą czerwoną, o której mówiłem. I w tym materiale na wtórnym złożu są narzędzia krzemienne. Tutaj jest jedno z takich narzędzi Te narzędzia były badane przez pana profesora Sawickiego, przez profesora Żaki, przez pana Stanisława Kowalskiego, pana profesora Kozłowskiego, Gintera. No mają swoją, że tak powiem, swoje publikacje, bardzo interesujące zresztą, ale bez wątpienia kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt lat temu, te daty nie są pewne tych krzemieni, ale na pewno jest to paleolit, czyli górny plejstocen, a może i nawet środkowy. No, tutaj urzędowali ludzie, więc na pewno łapali ryby, było świetne miejsce do obserwacji otoczenia, do polowania i tak dalej. Siedzieli, prawdopodobnie też palili ogniska, no ale mało co o tym wiemy. Materiały są zebrane, znajdują się w magazynach wawelskich do dalszego opracowania. Może jeszcze następne prace archeologiczne coś pozwolą odkryć. I mamy okres wczesnośredniowieczny. No, trudno powiedzieć w latach dokładnie. Niedawno żeśmy skończyli z panią Beatą Kopką badania takich dołków posłupowych, w których były słupy umocowane i na Wawelu jeszcze przed rokiem tysięcznym na pewno, bo rotunda Najświętszej Panny Marii jest datowana na około 1000 rok, a te dołki znajdują się pod osadami i pod fundamentami tej rotundy, czyli muszą być starsze niż 1000 lat, nie wiadomo o ile starsze. W każdym razie w tych dołkach były montowane słupy, tu są ślady formowania tych dołków. To nie są dołki posłupowe, te dołki krasowe, tylko posłupowe, zrobione sztucznie przez człowieka. O tym właśnie w tej chwili będzie drukowana publikacja. A zatem na Wawelu jeszcze przed najstarszymi obiektami, powiedzmy, architektury kamiennej romańskiej stał jakiś obiekt drewniany. Może się uda nieco więcej kiedyś o nim powiedzieć, ale na razie to jest, że tak powiem, kwestia przyszłości. Oczywiście erozja znowu troszeczkę zredukowała wysokość Wzgórza Wawelskiego. Formy krasowe się nadal rozwijały, leje krasowe i tak dalej, mimo że to był już okres bardzo nam bliski.
I tworzyła się nadal, poszerzała się Smocza Jama. A wszyscy myślą, że to wszystko, o czym opowiadam, to kiedyś się działo, a teraz już się nic nie dzieje. No nieprawda, w tej chwili dalej występują zjawiska krasowe na Wzgórzu Wawelskim, tylko tempo tych zjawisk jest bardzo wolne i my ich nie zauważamy. Te 160 milionów lat od Górnej Jury potrafimy w naszych mózgach bardzo skompilować, zrobić z nich taką esencję i wtedy wydaje się, że te zjawiska krasowe rozwijały się bardzo szybko. Nieprawda, one się rozwijały w takim samym tempie jak w tej chwili, o czym mówi tak zwana zasada aktualizmu, geologiczna zasada aktualizmu, która powiada, że zjawiska, które <coughs> przepraszam, w tej chwili obserwujemy, odbywały się mniej więcej w takim samym tempie jak kiedyś. No więc tempo było dość wolne. Dalej następował rozwój dolin rzecznych. To bez wątpienia ślady tego mamy na placu na Groblach na przykład, gdzie pod obecnym boiskiem sportowym pierwszego liceum i nad parkingiem podziemnym no, występują osady takie typu bagiennego, więc od zachodu, południowego zachodu Wawel był otoczony przez bagna wtedy właśnie i był świetnie dzięki temu broniony. Również badania w rejonie Skałki mówią, że tutaj też <clears throat> między Wawelem, Wzgórzem Wawelskim a Skałką występowały bagna, którymi płynęła odnoga Wisły, ta, która płynęła przez Dietla i potem do Starowiślnej, co zostało zasypane. I są stare mapy z XVII-XVI wieku, gdzie tutaj występują i bagna, i takie jeziorka jakieś niewielkie. No i ta odnoga, która płynęła pod, że tak powiem, pod górzem, czyli obecnie taka główna uregulowana część koryta wiślanego, bez wątpienia też się <clears throat> nadal powoli, powoli rozwijała. No i tutaj mamy okres, że tak powiem, najmłodszy Wzgórza Wawelskiego, gdzie nastawiano różnych budynków, łącznie z katedrą i to wszystko, co wiemy, co turyści oglądają, baszty, nie baszty, prawda, Wszystko to jest bardzo ciekawe i od wczesnego średniowiecza, czyli od postawienia rotundy Najświętszej Panny Marii, tak mniej więcej, nie będziemy się o pojedyncze lata kłócić. Oczywiście dalej te zjawiska krasowe i różne inne, zaczęło się niszczenie powierzchni Wawelu przez ludzi. Oczywiście są miejsca, gdzie wysypywano śmieci z Zamku Królewskiego, miejscami są wały obronne. No i tutaj jest bardzo bogato, taka młoda geologia <clears throat> kilkusetletnia jest niezwykle bogata i bardzo trudna do zrozumienia i do, powiedzmy, rekonstrukcji. Między innymi pan Andrzej Kukliński, pani Beata Kopka się tym zajmowali i zajmują niezwykle dużo szczegółów. Tutaj nie będę tego wszystkiego omawiał, całej tej geologii młodej, takiej geologiczno-archeologicznej, dlatego że <clears throat> niewiele wiem, poczytałem, ale no nie wszystko wiem i nie jestem zbyt mocny, żeby to opowiadać. No ale do XIX wieku cóż wiemy? Wiemy bez wątpienia, że leje krasowe, o których wspominałem wielokrotnie, które się tworzyły kiedyś, zostały zasypane śmieciami różnego rodzaju. Niektóre z nich pełniły rolę szamba, no bo to Wzgórze Wawelskie, no gdzie tu kopać, co kopać, jak kopać, więc wykorzystywano naturalne formy krasowe, leje właśnie, żeby tam wpuszczać, prawda, śmieci i różne inne rzeczy. No Smocza Jama powiększała się, no w tym momencie się <laughs> zapewne pojawiła legenda o Szewczyku Dratewce i o baranie naładowanym siarką, prawda? No na skałce też się pojawiały pierwsze obiekty, które się rozbudowywały. Część klasztoru stoi na skale, na tej skale wapiennej, ale część stoi na śmietniku, więc tam ta sprawa wytrzymałości gruntów jest dość istotna. Te obiekty architektoniczne skałki stoją na bardzo różnych rzeczach, stąd też pewna niestabilność, ich niestabilność.
Oczywiście koryta rzeczne Wisły i innych rzek tutaj występujących, w tym również została wykopana fosa, prawda, dookoła miasta w pewnym momencie, tak zwana fosa polokacyjna, która była zasilana wodami. W końcu zmieniono bieg ujścia Rudawy, przeniesiono spod Wawelu pod Norbertanki, no i cała bajka już znana i opisywana wielokrotnie. Proszę Państwa, oczywiście to jest pewna przymiarka do historii Wzgórza Wawelskiego, pewien schemat, do którego można dodać będzie z czasem bardzo wielu różnych nowych informacji, a może nawet już teraz, może coś mi umknęło. W każdym bądź razie ten okres czasu od wczesnego średniowiecza do końca XIX wieku jest niezwykle burzliwy, powiedziałbym, w geologii, w takiej geoarcheologii. No i to bez wątpienia będzie nadal robione, wykopaliska, będą rozpoznawane warstwy i będzie dokonywana rekonstrukcja różnych wydarzeń w tym okresie czasu. No niemniej jednak taka przymiarka do pełnego przeglądnięcia od Jury, od Morza Jurajskiego, ciepłego, falującego do końca XIX wieku została Państwu w takim bardzo okrojonym zarysie przekazana. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. No i jak coś nowego przygotuję, zapraszam serdecznie. Zresztą jest dużo starszych już wykładzików, do których również zapraszam. Wszystkiego najlepszego, miłego dnia.